Cześć, witajcie. W tym poradniku pokażę Wam, jak wyłączyć zaporę systemu Windows siedem. Wyłączenie zapory jest pomocne przy na przykład tworzeniu serwerów. Tak więc ok, zaczynamy. Wchodzimy w Start, panel sterowania, system i zabezpieczenia, zapora systemu Windows i tutaj w tym bocznym pasku klikamy włącz lub wyłącz zaporę systemu Windows. No i mamy ustawienia lokalizacji sieci domowej lub firmowej prywatnej, wyłącz zaporę, ustawienie lokalizacji sieci publicznej, również wyłącz zaporę. Klikamy OK. No i mamy wyłączoną zaporę systemu Windows. Tym komunikatem się nie przejmujcie, on nic nie oznacza. Możecie go spokojnie zignorować. Wyłączamy wszystko, no i mamy zaporę wyłączoną. Jeśli Wam się podobało, oczywiście nie zapomnijcie dodać filmu do ulubionych oraz zasubskrybować kanał.